Dawaj.
To jest, proszę Państwa, sierżant po tuningu. Niestety został przejechany, ale wpadliśmy na pomysł, żeby go wypionować. Proszę bardzo zbliżyć do kamery, ująć całkiem to wszystko i sprawdzić, czy jest pion.
Idealnie.
Idealnie pion. Proszę bardzo, nic dodać, nic ująć. Na kamerze to trzeba ująć. To mówi, pozdrawiam ja, to mówi ja siła. Jak to za łopatka się zbliżyła.
<laughs> Dawaj ryma jakiegoś do tego.
Teraz możesz zawiązać, wujek, do tego, bo już mamy sierżanta stuningowanego.
Gotowego.
Gotowego do służenia przy drodze. Teraz już wujek nie ma piona. Już jest robota spierdolona. A nie, pion jest. Jest kurwa the best, pa. <laughs> Kurwa, no jest to.
Dawaj ryma jakiegoś.
Jak ryma jakiego? O, samochód. Już jest dobrze, już jest dobrze, już jest fest i ogólnie jest the best, papa.